Stało się. Oficjalnie już jestem autorem. Książka właśnie została odebrana z druku. Ruszyła wysyłka do wszystkich, którzy nabyli ją w przedsprzedaży. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, zachęcam do zakupu. Link umieszczę tutaj w komentarzu. Jeszcze przed ukazaniem się książka została skrytykowana zarówno przez przedstawicieli lewej, jak i prawej strony. Nie czytali, ale krytykują. Tutaj z kolei mogę Wam wskazać artykuł autorstwa Radosława i Marty Piwowarczyków, który ukazał się na stronie Najwyższego Czasu, gdzie krytyce poddawany jest jeden fragment książki, jaki się ukazał na jej łamach. O co z grubsza chodzi w tym artykule, podsumowuje tutaj Rafał Otoka-Frąckiewicz, który twierdzi, że redpilowcy zarzucają feminizmowi doprowadzenie do zezwierzęcenia ludzi, podczas gdy czerwona pigułka również sprowadza człowieka oraz jego reakcje jedynie do instynktów biologicznych. Ja tam się specjalnie nie znam, ale wydawało mi się, że feminizm stoi głównie na stanowisku, że człowiek jest czystą tablicą, a różnice między chłopczykami i dziewczynkami wynikają z kultury oraz z tego, jak zostaliśmy socjalizowani. Panie Rafale, ludzie mają instynkty, czy ich nie mają? Dodatkowo Red Pill i feminizm to dwie strony tego samego lewackiego medalu, stanowiące dla siebie idealne uzupełnienie. Czyli jak czegoś nie lubimy, to jest tym, czego nie lubimy. Jeżeli kakserwatysta prawak nie lubi Red Pilla, no to on musi być częścią lewactwa. Ze strony z kolei lewactwa już widziałem opinię, że jest to przykład skrajnej prawicy. A ja bym się zastanowił, kto jest idealnym uzupełnieniem feminizmu. Czy ktoś, kto twierdzi, że jednak nie jesteśmy czystą tablicą i te różnice są po prostu i warto rozeznać się, jak działa natura ludzka, czy ktoś, kto twierdzi, że niezależnie od okoliczności należy opiekować się biednymi kobietkami, a jedyne, co mężczyzna powinien, to się poświęcić. Także zapraszam do lektury, wyciągania własnych wniosków, przykrych słów albo pozytywnych słów, ale mogą być też te przykre, nienawistne komentarze szczególnie doceniam. I do zobaczenia i do usłyszenia na spotkaniach autorskich, które niezawodnie w niedalekiej przyszłości będą. Najbliższe jest w Warszawie we wtorek o godzinie 18.